Podróżnik, a także pionier polskiego reportażu, znany z tego, że przemierzył tam i z powrotem Afrykę. Przez pięć lat pokonał czterdzieści tysięcy kilometrów, korzystając z różnych środków transportu, ale to właśnie rower odgrywał kluczową rolę w tej podróży. Mowa tu o Kazimierzu Nowaku. Dzisiaj opowiem Wam o jego niezwykłych dokonaniach. Zanim jednak zaczniemy, kilka słów od partnera dzisiejszego materiału. Partnerem dzisiejszego odcinka jest portal roweromate kropka p l. Jeśli szukasz porad rowerowych lub inspiracji na rowerową wyprawę, koniecznie odwiedź mojego bloga. Kazimierz Nowak, o którym mowa, urodził się jedenastego stycznia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku w Stryju, na Wołyniu. Chwileczkę, wróć. Od jednego z widzów wiem, że Stryj nie leży na Wołyniu. Stryj leży na ziemi przemyskiej, a Wołyń leży bardziej na północny wschód. Wracając do historii, Kazimierz, mając piętnaście lat, odbył swoją pierwszą samodzielną podróż do Watykanu. Po zakończeniu pierwszej wojny światowej przeprowadził się do Poznania, gdzie pracował jako urzędnik i reporter. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku założył rodzinę, ożenił się z Marią, z którą miał córkę Elżbietę i syna Romualda. Niestety, kryzys gospodarczy pozbawił go pracy, co zmusiło go do szukania nowych sposobów na zarobek. Wciąż marzył o byciu korespondentem prasowym, co stało się początkiem jego pierwszej rowerowej przygody. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku Kazimierz odbył dwie rowerowe podróże przez całą Europę, które doprowadziły go do Trypolitanii. Brak funduszy oraz problemy zdrowotne zmusiły go jednak do powrotu do Polski. Jednak te doświadczenia zainspirowały go do planowania podróży, tym razem przez całą Afrykę. Kazimierz Nowak był przeciwnikiem kolonializmu i nie popierał ambicji Ligi Morskiej i Rzecznej, która dążyła do pozyskania kolonii dla Polski. Z tego powodu Liga nie wspierała jego działań. Otrzymał jedynie komplet opon od firmy Stomil i aparat Contax od żony, dzięki któremu mógł udokumentować swoją podróż. Jego głównym środkiem transportu pozostał siedmioletni rower. czwartego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku Nowak rozpoczął wyprawę życia. Z Boruszyna dotarł pociągiem do Poznania, następnie do Rzymu, skąd rowerem przejechał do Neapolu. Tam wsiadł na prom do Trypolisu, skąd rozpoczął swoją afrykańską podróż. Przez pustynne osady i włoskie tereny dotarł do Egiptu, a stamtąd ruszył na południe Afryki, podróżując wzdłuż Nilu przez Kair, Chartum aż do Konga. W trakcie swojej podróży poznawał różnorodne kultury i plemiona. Między innymi chodzi o Shilluków, Watusów, Pigmejów, Burów czy Zulusów. Relacje ze swojej podróży przesyłał żonie, która przekazywała je z kolei do gazet. Jego reportaże były publikowane innymi Światowidzie oraz Przewodniku Katolickim. Dzięki temu mógł zarobić na utrzymanie rodziny. Po trzech latach podróży Kazimierz Nowak osiągnął przylądek Igielny. W drogę powrotną udał się w maju tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku. W jednym z wywiadów wyznał, że Brytyjczycy byli pod wrażeniem jego dokonań i zaproponowali mu podróż pociągiem do Europy. Jednak Nowak wówczas odmówił. Podczas podróży powrotnej rower Nowaka rozpadł się. Od jednego z Polaków, niejakiego Mieczysława Wiśniewskiego, otrzymał konia, którego nazwał Ryś. Miał również inne dwa konie bagażowe, kowboja i żbika. Rozstaje się z nimi dopiero w Angolii, w posiadłości hrabiego Zamojskiego. Hrabia pożyczył mu rower. W tamtych okolicach Nowak postanawia popłynąć rzeką Kasai. Jego czółenko Poznań jeden wraz z bagażem rozbijają się. Pozostała mu wówczas piesza wędrówka. Zdeterminowany podróżnik dociera do prowincji Luala w Kongo Belgijskim. Tam kupuje nową łódź i nazywa ją Maryś na cześć swojej żony. Na jej pokładzie przemierza przez całą środkową Afrykę. Ostatni etap wyprawy, Sahara, okazuje się najtrudniejszy. Był już rower, było czółno i koń. Więc czego brakuje? Tak dokładnie, chodzi o wielbłąda. W Afryce Francuskiej zorganizował własną karawanę i przez pięć miesięcy pokonywał Saharę, aż w listopadzie tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku dotarł do Algieru. Dzięki pożyczce od polskiego konsula w Paryżu Kazimierz uzyskał właściwe dokumenty i bilet na powrót do Polski. Pod koniec grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku, zmęczony podróżą, Kazimierz Nowak powraca do Poznania. Po powrocie Nowak wygłaszał liczne odczyty na temat swoich afrykańskich przygód. Niestety, był okrutnie wyczerpany. Zmagał się z atakami malarii, a także z zapaleniem okostnej lewej nogi. Trafił do szpitala i tam zachorował na zapalenie płuc. Zmarł trzynastego października tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. W swoich planach miał kolejne wyprawy, między innymi do Azji. Życie Kazimierza Nowaka można opisać jako walkę z przeciwnościami losu i realizowanie swoich marzeń. Jego podróż była niezwykłym wyczynem, a jego relacje stanowią cenny wkład w historię polskiego reportażu. Podczas przygotowań do tego filmu bazowałem na materiałach udostępnionych przez Fundację imienia Kazimierza Nowaka. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Zachęcam również Państwa do postawienia mi wirtualnej kawy za pomocą serwisu Buy Coffee dwa. Link w opisie. Partnerem dzisiejszego materiału był portal roweromate kropka p l. Aktualności, porady, ścieżki rowerowe.